Wow.
To jest piękne.
To jest wielkie.
To jest wielkie, właśnie.
Ja pierniczę. W tym odcinku przeniesiemy się do wyłączonej elektrowni, która została uruchomiona pod koniec lat sześćdziesiątych. Jej moc sięgała sześciuset megawatów, a opalana była węglem brunatnym, który pochodził z pobliskiej kopalni odkrywkowej. W roku dwa tysiące osiemnastym elektrownia zostaje wyłączona w wyniku wysokich kosztów dostosowywania do norm emisji zanieczyszczeń, przy jednoczesnym wyczerpaniu się pobliskiej kopalni, która była jedyną opłacalną opcją w tym rejonie. Przy okazji dziękuję panu Wiesławowi za udostępnienie ujęć z terenu elektrowni z drona. Zapraszam na jego kanał, linki w opisie, a tym samym zapraszam na eksplorację elektrowni. Wow.
To jest piękne.
To jest wielkie.
To jest wielkie, właśnie.
Ja pierniczę.
Zobacz, tam jak widać na przestrzał, ile tam jest yy, pięter.
No tak, bo ten pan mówił generalnie tak, tutaj takie szybkie od razu sprostowanie, weszliśmy tutaj na legalu. I przed chwilą był nasz przewodnik i nam tłumaczył, gdzie co jest, na co zwrócić uwagę, na co uważać, więc jak najbardziej stosujemy się do jego tutaj uwag, zaleceń.
Zaleceń.
I właśnie mówił, że na minus trzy jak chcemy zejść, minus trzy, tak, minus trzy czy minus...
Mm, trzy i pół metra on to mówił.
A, trzy i pół, minus trzy i pół metra, czyli takie minus jeden niepełne, to e, trzeba tam na pewno wejść z latarkami, ponieważ nie ma tam oświetlenia i trzeba uważać na dużą ilość rur, bo jest tam nisko.
Tak, no. Yy, zobacz, czy mi się nagrywa.
O, no nagrywa ci się. A nie, przecież weź się pokaż jeszcze raz.
O, dobrze.
Tak, nagrywa się, dobra. I baterii też tam mało jest.
Nie, baterii jest dużo, to, to karta tak mało.
Ta, to karta, dobra.
Yy, dobra, mamy turbozespoły całe.
Ech. Aha.
Jakby turbina, generator i to wszystko jakby idzie w dół. Cały proces tworzenia ciepła, energii.
Aha. No to raczej w odwrotnie chyba, z dołu na górę. Skoro mamy tutaj turbinę, tam mamy generator, a tu mamy pompy, jedną, drugą, trzecią, czwartą, które tłoczą nam...
Mm, no też, tylko, tylko że zobacz, to jest tak złożony proces, że jedno powstaje i na, jakby efektem ubocznym powstawania jednej rzeczy jest druga rzecz, tak jak para.
Czego efektem ubocznym?
Znaczy no, nie ubocznym, tylko no, no właśnie, no właśnie, właśnie o to chodzi, że czekaj, jak to było?
W sumie to jest elektrociepłownia, więc oni wykorzystywali tą parę.
Podgrzewasz węgiel.
Zaraz będą w komentarzu naprawdę, może nie wypowiadajmy się na ten temat.
<laughs> Zaraz będzie. Nie, czekaj, nie, ale no, to, to jest ten, w kotłach podgrzewasz węgiel i z węgla powstaje raz, że ciepło, dwa, że para, a para zasila turbozespoły, z których powstaje prąd. No.
No tak, ale podgrzewamy nie węgiel, tylko węgiel spalamy, a podgrzewamy wodę.
No spalamy.
I z niej powstaje para.
No tak.
A ty powiedziałeś, że podgrzewamy węgiel i z węgla jest para. A tak nie jest.
No, dobra, to się wytnie.
<laughs>
<laughs> No wiadomo, o co chodzi.
Tak, tutaj produkowali prąd. Jesteśmy w fabryce prądu.
Może chodźmy sobie na lewo, przejdziemy sobie koło tego turbozespołu.
Mhm.
Można go sobie ładnie obejrzeć z każdej strony w międzyczasie. O! Nie mam bladego pojęcia, do czego to służyło. A, ciśnienie oleju z ogranicznika otwarcia zaworów regulacyjnych W P. W P to była...
Temperatura pary za rozprężaniem.
To jest bodajże ta część albo ta?
Ale która?
W P. Pamiętasz, które to było? To chyba to. Bawic N P, czyli to jest N P, ta część.
N P. No właśnie, trzeba by to rozszyfrować, bo powiem szczerze, e, zapytaliśmy go tak bardzo ogólnie, a raczej on odpowiedział dosyć fachowo.
I W P to jest pewnie tamto. Mhm.
E, a ekspertami w tej dziedzinie tutaj nie jesteśmy. Na pewno wiemy, że tutaj jest e, turbina, a raczej cały ich zespół.
Tak.
Tutaj mamy generator, na którym w sumie jest za wiele nie napisane. Może chociaż uda się jakąś tabliczkę znamionową znaleźć, e, aby na to można przejść.
Mhm.
Można, nie spadniemy tutaj. Ej, no znaczy nie ma nawet tabliczki znamionowej.
Nie ma nigdzie nic.
Czekaj. Że tu będzie widać coś. O patrz, widać ten, widać szczotki.
Ale właśnie, jakie to wielkie.
No. O kurna. Dolnośląskie Zakłady Wytwórcze Maszyn Elektrycznych. No to mamy chociażby producenta.
Mhm. Ale jakie to jest wszystko masywne, jakie to w ogóle... Podejdź, podejdź blisko, ty to, ty to nie, ja to mniej, mniejszy jestem.
No.
<laughs> Ale kurde, no.
<laughs> Jakaś sugestia. <laughs> Tutaj za oknami już widzimy postęp wyburzania. Tu nawet mamy okno. Możemy się wyjrzeć. Mam nadzieję, że nas nie nakrzyczą. O kurna. No. To jest całkiem nieźle. Powiem szczerze. Tam widzimy rozdzielnicę wysokiego napięcia. Całą stację tak na dobrą sprawę. Się schowamy.
Ciekawe, to, co to za ten budynek.
Nie wiem. Nie wiem, ale...
Ale jaka ładna mozaika jest na tym budynku w ogóle tutaj.
Znaczy tak, no myślę, że jak to zostało e, pobudowane to w latach sześćdziesiątych, tak?
Tak, w latach w sześćdziesiątym roku zaczęli budowę, budowali siedem lat to.
Mhm. No to wtedy, no to taki no modernistyczny styl w sumie, czyli coś, co lubisz, tak na dobrą sprawę.
Tak, tak, te okienka wszystkie i zresztą tamten budynek wcześniej, który mieliśmy, też miał na sobie takie ładne kamienne właśnie logo tej elektrociepłowni.
No. Mhm. Aha.
I tu jest jeszcze ta mozaika, no i sama ta hala jest jakby w takich, takich okienkach.
Mhm. Jestem ciekaw, czy da się włączyć oświetlenie górne.
No.
Nie wiem, nie chcę, nie chcę tam ten podpaść temu panu, że włączamy światełka, które tam
No. <laughs>
No, na pewno kilkadziesiąt tysięcy wat pobierają. Bo przecież patrząc na te lampy tam, a no faktycznie.
No, to by sporo. Zobacz, jaki fajny wózeczek, jak na P Z L-u. No.
I od razu złom na nim.
Dobra, może zejdźmy sobie tutaj na dół.
No. A tutaj?
A, a nie, <laughs> tutaj nie zejdziemy.
Nie, tutaj to nie, tu, tutaj nie zejdziemy. Ale myślę, że możemy zejść tamtą klatką schodową, bo tam gdzieś ona jest.
E, trzeba iść na drugie mańkie. No. O, tu zobacz, tu jest jeszcze jedna tabliczka.
O, jest pełna.
Jest turbogenerator.
Typ T G H sto dwadzieścia, czyli co? sto dwadzieścia mega mógł uciągnąć, tak?
No pewnie tak. No.
O, i mamy napięcie nawet napisane, tylko to przyświeć, tam jest trzynaście i osiem dziesiątych kilowolta. Oho, uwaga, bo nisko, to jest idealna wiadomość dla mnie, bo naprawdę można zaryć. Ej, dlaczego nie ma plakatów <laughs> z wiadomo czym, tylko są jakieś samochody.
<laughs> Może jeszcze będą. Jeszcze będą. Własny szpakser. Ja zajrzę tutaj tylko.
Oż kurczę.
Aha, zamknięte to jest. O, to był jakiś magazynek jakby.
Wstępny. To jest po rusku napisane, czy?
O, X A trzy, nie. No, po polsku to po polsku.
Bo trochę nie...
Nie wiem, co to jest.
No właśnie, O X, O X trzy. No właśnie, tutaj kurczę.
No dobra, nie wiemy, co to jest, tak jak dziewięćdziesiąt procent rzeczy tutaj.
No, naprawdę.
Więc...
Ten, ten odcinek nie traktujcie tutaj jako naprawdę jakichś sensownych informacji, bo to raczej w montażu takiego normalnego odcinka, a nie takiego bardziej vlogowego, e, pojawią się jakieś konkrety, bo teraz to chodzimy, oglądamy i wiele rzeczy widzimy szczerze mówiąc pierwszy raz, bo w takim stanie jednak e, elektrociepłowni nie widziałem.
Jeszcze C dwa było. No i...
No tak, no C dwa, no ale C dwa jest... nie ma.
E jeden jeszcze. Poznań.
No, no ale E jeden, no nie mieliśmy tutaj takich możliwości, żeby sobie zajmować, skupiać się na każdej śrubce, a teraz mamy.
No tak, no. Znaczy chodzi o to, że... No tak. Znaczy nie wiem jak ty, a, a oczywiście pomijając elektrownię w Czarnobylu, no to to jest największa elektrownia, w jakiej byłem.
No.
No to jest, nie wiem co to jest, ale no kurde, stoimy w miejscu, gdzie iść?
No właśnie, bo to...
Gdzie iść?
Tak, bo nie wiadomo gdzie iść, naprawdę.
To jest wszystko. Po prostu, o.
To jest okropne.
To się chyba otwiera.
No, pewnie tak. Tylko pytanie, co to jest?
Nie wiem. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Otworzyć.
No nie. E, a nie, on mówił, to ten, dobra, wiem co to jest. To są kolektory.
No. O. Okej.
No, mniej więcej <laughs> kolektory.
Okay. Spoko. To dobrze wiedzieć, że to są kolektory. Bardzo ładne.
Tak, ładne. Są zielone przede wszystkim. No jaka amortyzacja do tego naprawdę.
No. Nieźle.
A tu mamy coś, co wygląda na taki mniejszy turbozespół, ale tak naprawdę...
No to jest pompa.
Tak.
To jest pompa.
O, jest tabliczka. A nie, temperatura... No to nie.
Silnik asynchroniczny, trójfazowy. I tutaj co mamy? Eee, na sześć kilowoltów? Chyba tak. Tak. I też sześćdziesiąty chyba tam jest piąty rok. No.
Ta, tak, trzeci. Albo piąty, nie wiem już.
A trzeci. Wow.
Ale bardzo podobne wnętrze jak w E C dwa.
Mhm. Znaczy, no tak, no to jest no jednak klasa obiektu bardzo podobna.
A tu zobacz. W E C dwa też były takie... Nie wiem, co to jest.
Znaczy myślę, że to jest po prostu dla jakiegoś, no, letniskowe to nie, ale po prostu ee, dla jakiegoś, jakichś operatorów i tak dalej, szkoda, że zamknięte.
Domki letniskowe dla pracowników. <laughs> Wczasy zakładowe. Kurde, zamknięte.
No nie. To jest...
Ale jest tam pani jakaś, są panie.
Są panie tam?
Są panie gołe, no.
Pokaż.
A tutaj musisz zobacz.
Uuu. Ej, ale to jest dwa tysiące siedemnaście napisane. Całkiem nieźle.
No.
Tam się światło jakieś świeci. W oddali.
Mm. Chodźmy tam.
No chodźmy tam, tam się świeci światło. No i tak naprawdę zostało dużo rzeczy.
Z tej perspektywy to fajnie wygląda.
No. Szkoda, że nie mamy szerokiego obiektywu. Znaczy jedyny ten, który jest w GoPro.
No. Zobacz, jakieś nowe części.
Mhm. No zapewne do jakichś pomp, turbin i tak dalej.
Do czegoś.
Znaczy do turbin to trochę małe. Ej, ktoś tu się zesrał.
Co? Jakiś zwierzę.
To może szczur albo coś chociaż.
Kotek.
Chociaż nie wiem, czy to...
Uuu, to wygląda.
Ej, nawet jest pajęczyna, jest dobrze.
To wygląda fajnie.
Zasuwa główna. Rozdzielnia cztery tam czterysta voltów.
Ale super, tu jest klimacik z tą lampą. A tu jest chyba przejście do kotłowni.
No. Sprawdźmy to.
Tak, to są kotły.
Ha, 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 jest kotłownia. Chyba dawno tędy nikt nie przechodził.
Poczekaj.
No to od zewnątrz słychać, no.
Tak, ja wiem, ja wiem.
W kolejnym odcinku zagłębimy się bardziej w kompleks. Napiszcie, czy powinno się likwidować tego typu obiekty. Jeśli oglądaliście do końca, zostawcie w komentarzu hashtag GoUrbex. Zachęcam do subskrypcji, by nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję moim wspierającym i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!